Jesteśmy zmotywowani złamać tą negatywną serię, tym bardziej, że gramy u siebie i chcemy się pierwszy raz w tym sezonie ucieszyć z zwycięstwa. Spodziewam się ciężkiego meczu, do nas przyjeżdża przeciwnik, który jest mocny przede wszystkim jeśli chodzi o stałe fragmenty gry. Wiadomo, mają też inne pozytywne aspekty. My się do tego przygotujemy jak najlepiej i liczymy na wasze wsparcie.
Nasz najbliższy przeciwnik Puszcza Niepołomice, zespół, który spadł jeszcze niedawno, grał w Ekstraklasie, spadł z tej Ekstraklasy, ale trzeba pamiętać, że bardzo dobrze sobie w niej radził i, i jest to zespół, który ma swoje aspiracje. Pod wodzą trenera, który prowadzi ten zespół najdłużej z trenerów pracujących z zespołami. To na pewno olbrzymi atut. No ale z kolei my gramy u siebie, pomimo tego, że przegraliśmy dwa ostatnie mecze, to myślę, że sporo optymizmu wlas, wlał w nas ten ostatni mecz, kiedy stworzyliśmy sobie dużo sytuacji bramkowych, oddaliście, oddaliśmy ponad dwadzieścia strzałów. Wszelkie statystyki były po, po naszej stronie, no ale wiadomą rzeczą, że pracujemy nad tym, aby ta główna statystyka związana z wygraniem naszego spotkania i przechyleniem szali nas, naszą stronę było po, po stronie Górnika Łęczna i to jest dla nas najistotniejsze. Skupiamy się na sobie, na, na tym, co robiliśmy do tej pory. Cieszy mnie fakt, że jesteśmy coraz bardziej wszechstronni, tworzymy sytuację nie tylko z kontrataku, jak było to w pierwszym meczu, ale również po ataku pozycyjnym i to jest na pewno dobry aspekt. Także serdecznie zapraszam na niedzielne spotkanie. Mam nadzieję, że będzie pełne emocji, ale przede wszystkim pozytywnych dla, dla nas, dla Górnika Łęczna.